Siema, z tej strony Koku pięć pięć. Dzisiaj witamy w... No witam. No witamy z Szelką w grze Brawl Stars, ale wiecie, o co chodzi, że no dopiero zacząłem grę. Nie no, żartuję, no w sumie dopiero zacząłem, ale ale coś tam wiem, że tam jakiś nowy sezon czy coś takiego. No i ja, ja mam naprawdę więcej pucharków, ale ale tak wyszło i mam naprawdę więcej pucharków, ale to, to nie na tym koncie, tamto konto chyba nie wiem. Na tamtym koncie mi się telef, telef <laughs> zepsuł i niestety nie mogłem pokazać, ale możecie wejść sobie, nazywam się Lwniferek. A po pierwsze to na początku zapraszam do klubu um, do um, Sokoły Koku pięć pięć, bo zapraszam, zapraszam, no macie też tu ten klub, jak można wpisać i widzicie, że macie tu od dwustu pucharków. Mam nadzieję, że nazbieracie, chociaż ja nawet tyle jeszcze. A nie, mam już. Co ja? No mam już tam <laughs> dwieście pucharków, zapomniałam o tym. Ale, ale no zapraszam do klubu no Soko, Sokoły Koku pięć pięć i tu możecie wbijać opis sobie zobaczycie. I możecie nawet ze mną pograć. Nawet na odcinku możecie pograć ze mną, chyba że ktoś nie chce, to możemy tak normalnie pograć. Ale dzisiaj będziemy grać sobie w Brawl Starsa i, i sobie gramy. I jest słabo. To szła nowa postać. Nazywa się Emz, więc taka szkoda, że wypróbujemy ją najpierw. Nie no, ja ją już próbowałem, ale pewnie wy też ją próbowaliście. No. Tak, co jest? Ty. A no tak, bo ja nie podłączyłem do ładowarki, patrzcie. No ja teraz walnąłem, ale mam trzydzieści tyle baterii, o nie. A ona jest w sumie mocna, ale trochę słaba. To jest takie dziwne, bo ja ją Szelka zabijałem co chwilę. Ale dobra. No dajmy jej jeszcze no trochę plusów, ma dobry atak. Dobrze się śmieje, co prawda. Co jest? Dobra, jeszcze raz. Piu, piu, piu. Dobra, i teraz się pewnie odrodzą. No na pewno się odrodzą, bo jakby się nie odrodziły. A patrz, teraz mogę tu przez ścianę. Pyk i się bije. Tyk, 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 tyk. Co jest? Myślałem, że walnę, ale jednak nie. Ła, cia! Atak śmierci, otrucia. Teraz ty, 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 ty. Teraz wszystkich teraz zatruwam. Jeszcze raz.
Widziałem. Jak to? To jeszcze tym użyję. Nie ma! Dobra, nie, dobra. Gramy rundę, nie będę tu sobie testował jej. Dobra, gramy na luzie rundę. Szelko. Jestem trochę chory. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać w odcinku. Więc tak sobie wrzucam ten odcinek. Nie, dlaczego jest czarny ekran po bokach? O nie! Dobra, przynajmniej mój bizon mi nie będzie przeszkadzało, bo to jest taka strzałeczka, że to się nagrywa i to jest takie dziwne. No co ten ból robi? Wiedziałem, że to takie noby są. No w sumie wiedziałem już, bo już widziałem ich trochę na początku. Bo ja ich wolę obijać najpierw. W ogóle ja mam trzy, a tamta sześć, a ja prawie je zabiłem. Co jest? Ona atakuje wszystko, jeszcze tamta szelka ma ulta. Co jest? Szelka, strzałka, o nie. Dobra, drodź się szybciej, bo, bo ty padłeś niepotrzebnie. Dobra, dawaj. Dobra, lecimy. No coś się nie ruszasz. Dobra, ho. On chyba jest botem. On chyba wyszedł z gry właśnie teraz. Idzie po soczek. On jest botem. <laughs> Tak się dziwnie takie ruchy ma. Bo to... A, tak, to na pewno jest bot. Wyszedł sobie z gry. Co jest? Ona ma jedenaście barów. Nie! Nawet się nie masz. Co jest? Zabili ją. Ty bocisku. Pamiętasz? O Jezu, bot. Ten bot będzie atakował, no nie. Dobra, tyk. To jest! Myślałam, że ich załatwiłem, ale dobra. Antak, zapomniałam, że gram duo. Ech, śmieszne. A może nie? No dobra. Zapomniałam, że gram duo w ogóle i miałam grać solo. Co jest? Dobra. No a ja chciałem skrzynkę. I może by coś wypadło. Chociaż bardzo duże szanse. Nie wiem dlaczego, ale mam już takie duże szanse na legendę. Co jest? Dopiero zacząłem grać i już mam duże szanse na legendę w ogóle. Frank. I duże szanse na legendę. Jak tak można? Przecież z Megaboxa to nawet z takiej skrzynki. Patrzcie, jakie mam szanse na legendę. Tu jest gdzieś... Nie... Dobra, bizon wam pokażę. Tu, w tym miejscu gdzieś. O, duże szanse na moje... Te. O Jezu. Katar, katar, katar. Katar! Dobra. Lecimy z kolei. O nie, prawie bym... A może w sumie zaglam... zagramy na zbiorach. Dobra, zbiory, zagramy jedną tam rundkę zbiorowo. Ej, w sumie zapomniałam grać na zbiorach klejnotów, a to jest łatwo wygrać, to w sumie nie tak łatwo, ale... Co jest? Dlaczego mnie to dopiero teraz przeniosło? O nie!
W ogóle nie, myślałam, że to będzie łatwiejsza rundka. Ja to już ginę na odrazie, a ja mogę tędy przejść, a jednak nie. O Jezu, co tu jest? Co tu się dzieje? Dobra. O. Dobra, ja tu siedzę, oni at- niech atakują. Ja bronię się ze swoich klejnotów. No nie, no jeszcze ten nob użył tego ulta tu na to. Wiesz, jak ten ult się mógł przydać? To jest niemożliwe. On nie bierze tego. Co jest? Dlaczego tu tyle nobów grano? To ja tu mogę wszystkich pozałatwiać, oni... Pyk. Mogę wszystkich pozałatwiać, oni... Jeszcze pyk. No nie, no teraz mu dam per cube, ale... No przynajmniej, ale on by sam tego nie zabił, bo on jest nobem. Co jest w ogóle? Chyba, że nie jest nobem, no nie wiem. Chyba, że coś mu się trochę pobzdrało, ale naprawdę. Co jest? Nie, nie chcę was! Chodźcie! A w sumie mam zero, gincie. Sam zginąłem, ale, ale oni się... Nie! Myślałem, że już on padnie. Ten, tamten się cieszy. O Jezu. No i jedna rundka. Nie, koń... No już tyle rundek dzisiaj zagraliśmy. Kończymy. Nie no, żartuję, jeszcze jedno. Ojej. Nie! Co ja zrobiłem? Tyt! Co jest? Gincie! Gincie! Kurde, ja ich próbuję obijać, ale ich się nie da obijać. Bo oni i tak cię zabiją. Nie grajcie nigdy na zbiorach klejnotów. Ja jeszcze nie mogę grać na tym duchowym trybie. Ta, tam jest fajnie na tym duchowym. No co jest? Oni wygrają. Nie, nie! Nawet o tym nie próbuj, żeby tylko ulta użyć. Nie. Co jest? Tryryry. Przepraszam, że ciągle mówię co jest. Ale tak jest, to, to jest moje zadowolenie. Dobra, zabiłem im to. Teraz, teraz my wygrywamy i co? Co? Chociaż my wygrywamy. O! Pik. Dobra, moje. O nie! Pa, jak nie trafił! Nikogo chyba. Czy w kogoś trafił? Nie wiem. Dobra. Jeszcze ten nob znów. Dlaczego te El Prima są takie noby? Z tych El Primów! Co jest?
Przez tego El, El Primo, bo on ulta zawsze używa. Takie gówno z tego El Primo. Nawet gorsze niż gówno jest. W sumie to mi trafił we mnie na farta. Co jest? Myślałam, że... Dlaczego mówię ciągle co jest? Co się ze mną dzieje? Nie wiem. Co jest? No nie! Znów to powiedziałem! Dajcie mi wyzwanie, żeby nie powiedzieć co jest, to... No i tak się skończył nasz odcinek. No nie no, jeszcze jedna rundka. Żartować, jeszcze jedna rundka. Chociaż nie wiem. Nie, tam jeszcze jedna rundka się... Tygodnie. <coughs> Teraz na zadymie. Dobra. O nie. Dobra, lecimy. Kurde, nie, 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 nie. Dobra. I napisz też, czego chcecie odcinek. Nie, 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 nie. Ej, co jest? Przegrywałem. Znów powiedziałem. Sam jestem tym, co jest. Dobra, teraz już nie będę mówił, co jest, bo się tak przyzwyczaiłem, tylko mówię. Dopiero od wczoraj to mówiłem, a już tu chce mi się to mówić ciągle. Pk. Co? Nie! O, prawie powiedziałem, ale nie powiedziałem. Cofnijcie i mi powie- w komentarzach po powiedzcie, o, podanie. Dzięki za podanie. Praca zespołowa! No masz to. Jej! Myślałem, że już gola strzeli. Chciałem się na niego już coś powiedzieć. I, i go przeklnąć. Nie wiem, żartuję. O, nie! Nie! To jest mój koniec. Mojego życia i mojego świata. Co jest? Nie, znów to powiedziałem. Ale dobra, niech tam mówię, co jest. Tylko ty nawet piłki nie oddam. Co jest? Nie, znów to powiedziałem, jaki ja jestem. Dajcie mi challenge, nie mów co jest. To wtedy to powiem. To jest. Teraz, teraz na bank. Da- Nie, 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 już tego nie powiem. Nigdy. Nigdy tego nie powiem. To jest... Nie! Znów to powiedziałem.
Pyk, pyk, pyk. Teraz będę mówił pyk. Chyba że będę wygrywał. Nie. Może i nie. A nie, tamta użyła ulta. No w sumie trochę to nie było rozsądne. Bo mogła z ataku chyba. A nie, bo by pewnie... Jeszcze buźkę dają. No nie! Taką śmieszną buźkę. A my przegraliśmy. Mm, przegraliśmy, dostaliśmy na minusie. Dobra, to by był chyba na koniec tego odcinka. I żegna was. No dobra, Colt. Żegna was w dzisiejszym odcinku Colt. Więc elo, widzimy się w kolejnym odcinku za, nie wiem, trochę dni. A live chyba nie będzie, ale nie wiem, jak nagra się live'a, więc później może jakoś nagram, ale nie jestem pewny, bo na takim innym czymś mi to się nie udawało, więc elo!